Siemanko, z tej strony Kondzik.pl. A dzisiaj będzie karmienie gołębi z ręki. Bo kiedyś pokazywałem na filmie, ale nie przychodziły. Gołębie jak w mieście, normalnie. Z ręki żreją. Cieszę się, że tak gołąbki są nauczone. Kosztowało mi to bardzo dużo wysiłku. Nawet tak z palców jedzą, pokażę wam. Widzicie? O. Bardzo fajne oswojone gołąbki. O, uciekła kukurydza wam. Masz. <laughs> Ucieka ta kukurydza im. Już nie ucieknie, o, zjadła samiczka, siwa. A jakiś samczyk o dogruchuje. Fajny samczyk. A tak poza tym, no to co, to zaraz pokażę wam hodowlę. Na razie sobie dałem gołąbki, fajne one są bardzo. A w sumie nie, nie pokażę wam hodowli. Hodowla będzie w następnym odcinku. Ten film pewnie wrzucę dzisiaj, a następny film pojawi się w sobotę. Wiecie, gołąbki mają tam jedzenie, a i tak wolą z ręki jeść. Przede wszystkim, żeby gołąbek jadł z ręki, to nie możemy żadnych takich łapczywych ruchów, żeby gonić go albo coś. Tak samo jak mamy gołębie puszczone na pole, to nie gonić ich, jak chcą latać, to niech chodzą w powietrzu. Nie chcą, to niech nie latają. Gołąbki są właśnie tak pięknie oswojone. Z ręki jedzą. No, takie fajne to gołąbki są. Nawet. Jednego mi jastrząb wziął.
Mam tam chyba z 3 albo 4 gołębie takie, co jedzą z ręki. O, tu jeszcze ten nie je z ręki jeszcze. A o, widzimy, proszę Państwa. O, tutaj mi wygrzebać próbuje. Słonecznik. Gołąbek. No, fajnie, fajne są ptaszki. Czekajcie chwileczkę, jeszcze tym damy. Tutaj. Jeszcze damy, powiedzcie mi, jak one się nazywają. Tygrysom. Troszeczkę jedzenia. Zjedz. Proszę bardzo. Nie, nie dla was. Nie dla was. No, już się rzuciłyście. Mamy tutaj tygryską. Też chwileczkę ponagrywam, bo są ładne. Ale nie wiem, czy przejdą. No, w każdym razie jedzą tam gołąbki. Fajne ptaszki to są. Nie wiem, ja tam lubię gołębie, nie wiem jak wy. No to pa w sumie.